Mała wieś Derweze, leżąca w Turkmenistanie, stała się sławna, ponieważ czterdzieści lat temu sowieccy geolodzy podczas swoich badań przewiercili tam płytko położone złoża gazu. Aby zapobiec ujściu trującej substancji, zdecydowano się ją zapalić. Przewidywano, że gaz wypali się w ciągu kilku dni. Jak to bywa z kalkulacjami sowieckich naukowców, po ponad czterdziestu latach ogień dalej płonie. Szerokie na ponad siedemdziesiąt metrów widowisko pośrodku pustyni zostało nazwane przez lokalną ludność bramą do piekła. Chianina należy do najwyższych i najcięższych ras bydła. Buchaje osiągają do stu osiemdziesięciu centymetrów wysokości i ważą do tysiąca trzystu kilogramów. Pierwszy najcięższy byk wpisany do Księgi Rekordów Guinnessa w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku był przedstawicielem właśnie tej rasy. Byk o imieniu Donetto ważył tysiąc siedemset czterdzieści kilogramów i miał sto dziewięćdziesiąt centymetrów wysokości. W dwa tysiące siódmym roku buchaj o imieniu Florino osiągnął wysokość dwustu pięciu centymetrów i trafił do Księgi Rekordów Guinnessa jako najwyższe zwierzę hodowlane.